Wow. Jak dobrze. Po każdej modlitwie, Jezu, czuję się tak bardzo silny. Ojcze, nawet jeśli to był krzyż, krzyż utraty rodziców na tym świecie, to ja nie jestem zły na Ciebie, tylko idę dalej przez życie. Panie, przyjmuję ten krzyż i ofiaruję to za dusze czyśćcowe. Panie, prowadź mnie w tym życiu. Prowadź. Prowadź mnie, Panie. Proszę Cię. Panie, dziękuję Ci za Pismo Święte. Dziękuję. Teraz dla Kevina wszystko się zmieni i dowie się przerażającej prawdy o śmierci swoich rodziców. Wow, Biblia! Moje ukochane Słowo Boże. <clears throat> Gdy stałem się człowiekiem dojrzałym, wyzbyłem się tego, co dziecięce. Teraz widzimy niewyraźnie, jak w zwierciadle. Potem będziemy oglądać twarz w twarz. Teraz poznaję po części, potem poznam tak, jak sam zostałem poznany. Teraz więc trwają wiara, nadzieja i miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. Największa jest miłość. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za te słowa. Telefon dzwoni? Halo? Policja? Tak, Kevin.
Ale jak to nowe do... Ale co? Jak to nowe dowody? Dowody w sprawie mo- e, śmierci moich rodziców? Przecież oni wypadli z mostu. Ale jak ktoś ich zepchnął? Ale jak to znaleźliście kamery? Wszystko zarejestrowały? Ale to było umyślne czy przypadkowe? Ale jak to myślicie, że umyślnie? Nie, nie mieli żadnych wrogów. Moi rodzice byli bardzo bogaci, ale nie mieliśmy żadnych wrogów. Nie, nie wiem kto. Serio, nie wiem kto by mógł ich zabić. Znajdziecie sprawcę? Dobrze, że szukacie. Proszę, zadzwońcie do mnie, gdy go znajdziecie, dobrze? Jak to możliwe, że ktoś mógłby ich zepchnąć i zabić? Jezu, nie będę mógł potrafić tej osobie przebaczyć. Nie jestem w stanie przebaczyć tej osobie. Panie, dlaczego oni tego nie wiedzieli od razu? Dlaczego to się musiało stać? Dlaczego oni zginęli? Przecież nie mieli wrogów. W moim sercu pojawia się ból. W moim umyśle jakaś złość na tego człowieka. Panie, proszę, proszę, niech to się nie okaże prawdą, bo nie potrafiłbym przebaczyć temu człowiekowi. Nie potrafiłbym.
Czuję pustkę, która jest przez to, że moi rodzice zginęli z rąk jakiegoś mężczyzny. To boli. Bardzo boli. Nie wiem, czy... Boże, proszę, podnieś mnie z tego. Powiedz, że to jest nieprawda. Proszę, Boże. Proszę. Proszę Cię. Powiedz, że to jest nieprawda. Proszę Cię. Proszę, Boże. Jakiś telefon. Muszę to odebrać, kurczę. Eee, aha, tutaj jest. Halo? Słucham? Znaleźliście zabójcę moich rodziców. Kto to jest? Mój brat? Mój brat Michael? Dobrze, ale mógłbym się z nim zobaczyć? Nie, nie wybaczę mu. Ja chcę mu się, ja chcę się z nim zobaczyć. Nie wybaczę mu nigdy! W trzeciej części dowiecie się, czy Kevin wybaczy zabójcy swoich rodziców. Zobaczycie, gdzie pójdzie Kevin, gdzie wybaczy i gdzie odda swoje życie Chrystusowi.